Nie uwierzycie. Nie uwierzycie, ale zjebał mnie klient. I kurde, miał rację. Może wiecie, może nie wiecie, prowadzę swoją działalność gospodarczą i prowadzę też inny kanał związany właśnie stricte z moją branżą, do którego link macie oczywiście tutaj. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam Was, żebyście sobie tam zerknęli. Ale opowiem Wam dzisiaj historię o tym, jak to jednego razu, i to jest historia z życia wzięta, jak jednego razu dostałem srogi opiernicz od klienta, a potem jeszcze przyznał mi rację. Paradoks. Najpierw mnie opierdzielił, a potem przyznał mi rację. No właśnie, nie do końca. Bo wiecie co? No, ja rozumiem naprawdę różne sytuacje. W życiu każdy ma inny sposób na życie, każdy ma inną branżę. Wiele osób funkcjonuje w różny sposób. Ale u mnie historia polega na tym, że kiedyś klient do mnie dzwonił w sobotę. Tak, w sobotę. Dzwonił raz, dzwonił drugi raz, dzwonił trzeci. Po weekendzie ja do niego oddzwoniłem. Opowiedział mi, o co chodziło. A jako że to jest mój regularny klient, wpadłem tam do niego zrealizować to, co mieliśmy do zrobienia i nawiązała się rozmowa właśnie w nawiązaniu do tamtej sytuacji z weekendu i dostałem takiego liścia w twarz. Było: panie Wojtku, wkurwił mnie pan strasznie, że w weekend nie odbierał pan ode mnie telefonu. I dalej swoje żale wylewał, a na koniec stwierdził: jak ja pana kurwa za to szanuję i niech pan tego broni jak konstytucji. O co chodziło? Z grubsza chodziło o to, że ja bardzo trzymam się tej zasady, żeby w weekend, stricte weekend, sobota, niedziela, był wyłącznie do mojej dyspozycji i nie pracuję w tym czasie. Jasno mam określone godziny, że w tygodniu mam od 8 do 18 jestem do dyspozycji klientów. Dla stałych klientów, nawet jak zadzwonią o 19 czy o 20, również z nimi porozmawiam, jeśli będzie taka potrzeba, ale w weekend, choćby się waliło i paliło, nie odbiorę od nikogo, zwłaszcza od nieznanego numeru telefonu. Chodzi mi o to, żeby po prostu w weekend móc nie myśleć o pracy, tylko skupić się wyłącznie na tym, Co mi zostało po tym całym tygodniu pracy, czyli skupić się na swojej rodzinie, na swoich zajęciach, tak żeby zrobić sobie taki mały detoks od pracy. Innymi słowy, w weekend nikt się do mnie nie dodzwoni i na pewno nie ma tak ważnej sprawy, która by nie cierpiała zwłoki, którą musiałbym załatwić w weekend. I oczywiście rozumiem. Rozumiem, że nie każdy na taki komfort może sobie pozwolić, że niektóre branże po prostu tego mają to wpisane w swoją charakterystykę. Nie powiesz pilotowi, nie wiem, pogotowia ratowniczego, że pilot pogotowia ratowniczego nie powie, że ja nie pracuję w weekend, mam w dupie. Tak samo chirurg jakiś, nie wiem, kardiolog, bądź inne związane z branżą medyczną zawody, które po prostu naturalnie muszą być w pogotowiu, jak straż pożarna, jak policja, jak gazownicy, elektrycy. Rozumiem, że oni muszą być pod telefonem, aczkolwiek z drugiej strony nie ma ludzi niezastąpionych i moim zdaniem może być tak, że po prostu niektórzy ludzie mają swojego zastępcę i oni się wzajemnie uzupełniają. Po to jest prezydent i wiceprezydent, żeby w razie sytuacji, w której coś pójdzie nie tak, móc tego nieobecnego w danym momencie zastąpić. I podobnie wychodzę z założenia z moją pracą. Ja rozumiem, że ja jestem jednym z wielu ogrodników i na moje miejsce pewnie są dziesiątki innych, ale tu chodzi o mój komfort psychiczny w stosunku do pracy, że nie muszę być w wiecznym pogotowiu do pracy, bo praca służy mi temu, bo ja pracuję po to, żeby żyć, a nie żyję po to, żeby pracować. Dlatego bardzo sobie cenię, żeby mieć swój wolny czas, odcięty kompletnie od pracy i mieć ten czas, w którym pracy poświęcam się właśnie w tym czasie, który po prostu jej poświęcam. Czyli od poniedziałku do piątku jestem do dyspozycji i przyjmę każdą uwagę, każdy telefon odbiorę, a jak nie odbiorę, to oddzwonię. I po prostu w tym czasie, kiedy pracuję, jestem w pracy, ale kiedy kończę pracę, zgodnie z moim harmonogramem o 18, chociaż wiem, w sezonie nie da się skończyć o 18, choćby nie wiadomo co się stało, w środku sezonu nie da rady skończyć o 18, bo po prostu skończyliśmy dzień. Po prostu pracy jest tak dużo, że fizycznie nie da się tego przerobić w zaplanowanym czasie i ten dzień zwykle rozciąga się. I niejednokrotnie zdarzało mi się, że wracałem do pracy o 21, o 22, czy nawet o 23. Te 23 to już są takie skrajne przypadki. Ostatnio nawet chłopacy się ze mnie śmieją, gdzie ja wychodziłem z założenia, że piątek fajnie by było, żeby był trochę krótszy niż zwykły powszedni dzień pracy, tak żeby troszeczkę uszczknąć więcej z tego weekendu, żeby mieć więcej czasu na to, żeby się zregenerować i żeby poprawić trochę morale. I ostatnio chłopacy mi wytknęli to, że w piątki Nie kończymy tak, jakbym chciał. Zwykle to się przedłuża i wygląda podobnie jak każdy inny dzień. I chłopacy zaczęli mi wytykać. No co, dzisiaj też krótki piątek. No i kurczę, mają rację, no bo czasem faktycznie nie dawaliśmy rady tego przerobić i nie daliśmy rady skończyć tak jak planowałem, na przykład, nie wiem, o 14 czy o 15, tylko kończyliśmy o 17, o 18. Teraz, kiedy mamy ten okres już taki bliżej zimy, no bo de facto mamy już koniec listopada i ta praca naturalnie nie przeciągnie się do 21, ale nie chcę, żeby większość pracy była wykonywana po ciemku. Zresztą dzień jest krótszy, więc naturalnie nie mamy szans na to, żeby zrobić tą pracę, tą, którą mamy do zrealizowania, więc zaraz wracam. Więc zdarza się. Tak, słucham. No, słucham. No. Dobra, to my podjedziemy. Nie wiem, czy dzisiaj. Nie, jutro podjadę. Dobra, jutro podjadę, no. Do której jest? Do 16, nie? A już są zważone? Tam trzy były, no. Trzy mieliśmy wziąć. Te trzy. Dobra. To dzięki, na razie. No, nawet teraz dostałem telefon. No ale sami widzicie, no jestem teraz w godzinach pracy i po prostu odbieram. Mimo tego, że kręcimy film, no to po prostu no, muszę odebrać, nie? Jestem w pracy de facto. Mimo tego, że już jestem w domu i mam czas, żeby wam tutaj poopowiadać, to jednak jestem w pracy i odebrałem ten telefon. Aż mi w buzi zaschło. Pamiętacie filmik? Potrzymaj mi soczek? Tutaj jest multivitaminka. Trzeba się zdrowo odżywiać i w ogóle dbać o siebie. No, ale na czym skończyliśmy? No na tym, że czasem nie dajemy po prostu rady przerobić tej pracy. Ale do czego zmierzałem? Chodziło mi o to, żeby utrzymać taki zdrowy balans między pracą a swoim życiem prywatnym. Nie trudno jest wpaść w taki wir pracy albo żeby całe życie kręciło się wokół pracy, że pracodawca zadzwoni, lecisz. Zadzwoni klient, lecisz. Nawet sam miałem kiedyś taki okres, że na początku jak otwierałem swoją działalność, to ja rozumiem, że po prostu jesteś młody na rynku, chcesz mieć dużo klientów, chcesz zrobić swoją renomę jak najszybciej i po prostu poświęcasz każdą, dosłownie każdą wolną chwilę na to, żeby skupić się na pracy i jej się poświęcić, oddać, po to, żeby inwestując ten czas teraz, cieszyć się większą ilością wolnego czasu później. Czyli teraz chcesz mocno rozkręcić ten swój biznes, żeby później móc z niego więcej czerpać, ale cały czas w nim uczestniczyć. Ja to w pełni rozumiem. Sam na samym początku pracowałem po 7 dni w tygodniu, a nawet więcej. Nie da się więcej niż 7 dni w tygodniu, ale chodzi mi o to, że pracowałem na etacie i jednocześnie prowadziłem swoją firmę. A to naprawdę wymagało ode mnie ogromu czasu poświęconego pracy. I naturalne było to, że W niedzielę wtedy jechałem i fakt, starałem się, żeby na niedziela była trochę krótsza w pracy, czyli nie pracować do, nie wiem, 15, 16, 18, tylko skończyć na przykład o 12, o 13, czyli pojechać tylko trochę porobić i wrócić, mieć trochę wolnego. Ja to w pełni rozumiem, ale nie można tak, to znaczy ja tak podchodzę, żeby nie było, to jest moja i wyłącznie moja opinia. Jeśli macie jakąś inną, to koniecznie dajcie znać w komentarzu, bo jestem ciekawy, co wy o tym uważacie. Ale moja opinia jest taka, że można się poświęcić pracy całkowicie, ale trzeba mieć też czas na to, żeby móc odpocząć i nie myśleć o pracy, nie myśleć o tym, co się działo w ostatnim tygodniu. Chociaż prowadząc działalność to jest trudne. To tak, jak się prowadzi własną działalność, to trochę tak wchodzi w krew, że niby jest weekend, odpoczywasz sobie, oglądasz telewizję, ale za chwilę przychodzi pomyśl, taki pomysł, kurczę, a będziemy musieli to zrobić. I pytanie, jak to zrobić? I wiecie co? W tym ja osobiście nie widzę w tym nic złego. Bo to nie jest taka stricte praca. Te myśli naturalnie przychodzą. To nie jest taka stricte praca, że idziesz i myślisz. Po prostu faceci myślą o różnych rzeczach, ale często myślimy właśnie tak technicznie, jak rozwiązać jakiś problem. I to nam też daje satysfakcję. I oczywiście można byłoby to potraktować jako pracę. Ale moim zdaniem w tym wypadku, jeśli nie fiksujesz się stricte na tym, żeby myśleć i rozwiązywać ten problem, tylko po prostu taka myśl ci przeszła, a po prostu puszczasz ją mimo woli i już dalej nie myślisz o tym, to może trwać, nie wiem, 5 minut, 10, 15, ale nie lecisz za chwilę, kurde, jak to rozwiązać? I idziesz do biurka, zaczynasz notować, zaczynasz analizować, jak rozwiązać ten problem. Jeśli tak nie działasz, to jest ok. Jeśli po prostu pomyślisz, że jak puścić tam te rury, którędy? A, dobra, jakoś będą. Nie zawracam sobie tym głowy. I tylko taka myśl przeszła ci przez głowę i odpuściłeś ją, ok. Jeśli będzie taka myśl, że kurde, jak położyć te rury? Może by położyć je tamtędy. Ale dobra, pomyślę o tym, jak będę na miejscu, też nie ma problemu. Moim zdaniem ważne jest, żeby zachować taką higienę. Jak przyjdzie ten pomysł z tymi rurami, jak ja mam położyć te rury? Dobra, idę do tego rysunku, który mam, do tej mapki i zaczynam planować. To już w tym momencie przekracza się tam ten próg, w którym zaczynasz pracować w czasie wolnym. Lepiej sobie odpuścić i mieć czystą głowę, odpocząć spokojnie i wrócić do tego tematu w momencie, kiedy wróci się z powrotem na realizację. A co wy o tym sądzicie? Co wy uważacie o tym, o takich sytuacjach, w których czy to pracodawca, bo de facto moi klienci są moimi pracodawcami, czy właśnie klienci zaburzają wasz spokój i wasz wolny czas. Zwłaszcza na urlopie. Często działają takie mechanizmy, że ktoś wysyła maila na urlopie, otrzymuje się i automat odsyła, że jestem na urlopie, wracam tego i tego, proszę się kontaktować z osobą decyzyjną i podaje się ten drugi adres e-mail albo że wrócisz do kontaktu po weekendzie. Sam miałem takie sytuacje, że będąc na urlopie w tym roku, nomen omen pierwszy, który taki był stricte prawdziwy mój urlop od 10 lat, kiedy mam swoją działalność. Wyobrażacie sobie 10 lat bez urlopu?
O, no ale wracając do tego, i na urlopie będąc, miałem mnóstwo telefonów z prośbą o kontakt, z prośbą o wyjaśnienie jakiejś sytuacji. Jedyne, na czym się kończyło, chociaż miałem ten telefon ze sobą. Wiecie, na czym się kończyło? Miałem gotowy schemat SMS-a, w którym było napisane: jestem na urlopie do tego i tego dnia, odezwę się w poniedziałek po urlopie. I kończyło się SMS-y. I tak było z wszystkimi treściami. Jeden pan tylko odpisał, że coś tam. W każdym razie odpisałem mu jeszcze jednym SMS-em i to był koniec. I to był koniec kontaktów służbowych, pracowniczych, roboczych na moim urlopie. I podobnie, tak samo podchodzę do wolnego czasu moich pracowników. Jeśli oni mają czas wolny, wtedy kiedy mamy wolne, czyli w weekend, ja nie zawracam im głowy z tematami związanymi z pracą. Tutaj mamy troszeczkę... Tutaj ten temat może się troszkę skomplikować, ponieważ nasze relacje są dosyć bliskie, więc tutaj ten kontakt towarzyski również istnieje, ale bronimy tematów pracy, żeby ich nie poruszać właśnie w tym okresie. Możemy sobie pogadać o pierdołach, o filmach, o jakichś sytuacjach z życia, o tym, jakie mamy plany, czy cokolwiek. I o tym sobie pogadamy w weekend i nie ma z tym problemu, ale stricte tematy związane z pracą, czyli co robimy po weekendzie, albo jak będziemy rozwiązywać jakieś problemy na naszych realizacjach, czy jaki będzie harmonogram prac na przyszły tydzień. Tych tematów kompletnie nie ruszamy i uważam, moim zdaniem, że to jest zdrowe podejście do pracy, że żyje się, żeby żyć, a nie żyje się, żeby pracować. Inaczej, że pracuje się po to, żeby żyć, a nie żyje po to, żeby pracować. I moim zdaniem, jeśli pracodawca zabiera wam ten wolny czas, który wy macie tylko i wyłącznie dla siebie, bądź klient próbuje zaburzyć wam ten spokój, to macie prawo odmówić jakiejkolwiek relacji w tym momencie, ze względu na to, że wiążą was wyłącznie stosunki klient bądź pracodawca, pracownik. I jeśli taki klient nie jest w stanie tego zrozumieć, no to sorry, ale to jest jego problem. I wracając właśnie do sytuacji mojej z początku, kiedy klient opierdolił mnie za to, że nie odbierałem 3 razy jego telefonu w weekend, ponieważ on 3 razy dzwonił i chciał ze mną porozmawiać. A po czym sam stwierdził, jak już rozmawiałem z nim w cztery oczy, powiedział, że nie rozmawiał, nie dzwonił do mnie w jakiejś bardzo ważnej sprawie i nic związanego z pracą, tylko chciał powiedzieć, że to i to jest do zrobienia. No to sorry. W tym momencie tym bardziej dobrze, że nie odebrałem tego telefonu, bo mój czas wolny jest dla mnie po to, żebym mógł odpocząć, naładować baterię i efektywnie i bezbłędnie realizować wszystkie zadania, które klienci będą przede mną stawiali. Również ten klient, który do mnie wydzwaniał w weekend, który oczekiwał, że po weekendzie, jak przyjdę do niego do pracy, będę realizował to, co potrzebuję. Więc jeśli on tego nie zrozumie, jeśli klienci tego nie zrozumieją, to jest ich problem. Bo wasz czas to jest wasze życie, a tego czasu i Zdrowia, które poświęcacie, nikt wam za to nie zwróci, więc moim zdaniem każdy powinien mieć ten czas na to, żeby móc swobodnie odpocząć i nie myśleć o wszystkich swoich obowiązkach i zajęciach, które związane są z tym, żeby po prostu jakoś przetrwać kolejny miesiąc. Się trochę nagadałem. A co wy o tym uważacie? Koniecznie dajcie znać w komentarzu, bo jestem ciekawy, jaka jest wasza opinia na temat właśnie takich sytuacji. Niech rozgorzeje dyskusja w komentarzu. A tymczasem ja Was zapraszam również na mój drugi kanał, do którego link macie tutaj. No i jak sami widzicie, to będzie kanał, w którym będę wylewał różne swoje żale, z którymi czasem się będę borykał, czasem będę Was zaczepiał, będą różne tematy, więc jeśli jesteście ciekawi na temat mojego światopoglądu, no to wiecie, tam jest przycisk, a my się zobaczymy w kolejnym filmie. No, także dajcie mi teraz trochę wolnego. Będę grał w grę.